Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, ja nazywam się Aneta i prowadzę kanał perfumeryjny. Dzisiaj przychodzę z filmem, w którym chciałabym przedstawić Państwu 6 zapachów ze średniej półki, jeśli chodzi o ceny. Te zapachy, które dzisiaj pokażę, są bardzo dobrej jakości, a nie są jakieś tam o wygórowanych cenach. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam serdecznie do oglądania. Pierwszy z zapachów, który chciałabym Państwu przedstawić, jest Ciao od Vince'a Camuto. I na pierwszy rzut oka bardzo rzuca nam się flakonik, który jest przeuroczy, przepiękny, w takim bardzo, bardzo ładnym stylu. Tutaj mamy na górze piękny korek z takimi tutaj ładnie wyrzeźbionym, nie wiem, co to jest, słuchajcie, taki no rzeźba artystyczna. Flakonik jest w kolorze różu. Tutaj mamy piękną wstążeczkę różową i taki zawieszkę, taką w formie jakiegoś medalika. Bardzo kobiecy, pięknie prezentuje się na toaletkach, na szafeczkach, łazienkach, czy no gdziekolwiek je ustawimy. No ja uważam, że ten, słuchajcie, flakonik to jest takie małe arcydzieło sztuki. I jeśli chodzi o ten zapach, jest to taki zapach iście wakacyjny, iście wiosenny, bardzo owocowy, owocowo-kwiatowy. Wszyscy ci, którzy kochają zapachy takie właśnie żywe, rześkie, słodko-owocowe, dynamiczne, tutaj myślę, że będą zadowoleni. Jeśli chodzi o otwarcie, w otwarciu mamy poziomki, mamy jeżyny, mamy włoskie mandarynki, różowy grejpfrut i otwarcie jest bardzo, ale to bardzo owocowe. Tutaj na pierwszy rzut wyłania się przepiękna poziomka w otoczeniu różowego grejpfruta, mandarynek, jarzyn i słuchajcie, następnie po krótkim czasie zapach z tej takiej bomby cytrusowo-owocowej przeistacza się w piękną kompozycję kwiatową. I tutaj, jeśli chodzi o swe serce, mamy passiflorę, mamy piwonię, mamy wiciokrzew, mamy różę, różowy jaśmin, konwalię, a natomiast w bazie mamy amaretto, drewno kaszmirowe, liść paczuli, bursztyn i drzewo sandałowe.
Te perfumy są takie typowo owocowe, z tym, że nie są to takie perfumy, słuchajcie, takie typowe owocówki. One mają taką piękną aurę kobiecą, taką satynową, bardzo uwodzicielską. Jeśli chodzi o projekcję i o trwałość, rzekłabym, że są średnie. Nie są to takie perfumy, które one poza aplikacji, tylko po zaaplikowaniu są bardzo projektywne, a natomiast później ta projekcja troszeczkę nam ogasa i jest delikatniejsza. Żywe, bardzo kobiece, bardzo dziewczęce. Myślę, że sprawdzą się w ogóle dla dziewczyn takich w przedziale 20-30 lat i myślę, że mogą być świetnym prezentem perfumeryjnym, ponieważ są przepiękne, a natomiast też takie nie są w żaden sposób uciążliwe i myślę, że spodobają się większości osób. Kolejny zapach to Oscar de la Renta Oscar, nazwa Oscar. I mamy piękny, podłużny flakonik, tutaj z emblematem Oscar de la Renta i jest to woda toaletowa. Jeśli chodzi o ten zapach, jest to taki zapach bardzo bardziej idący w stylu retro. Zapach pochodzi z 1977 roku, czyli jest już dość wiekowy, jeśli mogłabym tak to rzec. Powiem szczerze, że jeśli chodzi o te perfumy, one są bardzo w stylu Chanel. Jeżeli kochacie perfumy Chanel, myślę, że śmiało możecie kupić go w ciemno. Powiem szczerze, że tak jak mówię, one idą w stylu troszeczkę w stronę retro, z tym, że jest to takie retro bardzo ponadczasowe. Takie retro, które będzie zawsze pięknie się prezentowało i będzie podobało się ludziom. Jest to taki zapach, słuchajcie, bardzo wyrafinowany, bardzo elegancki, bardzo klasyczny, bardzo gustowy i dla osób, którzy mają dobry gust i dobry styl, którzy są bardzo wyjątkowi i nie boją się zapachów, słuchajcie, którzy lubią kombinować z zapachami. Myślę, że wszystkie osoby, które kochają perfumy, śmiało mogą wypróbować ten zapach. I tak jak mówię, wszyscy, którzy są faworytami Chanel zapachów, będą również tutaj bardzo zadowoleni. Jeśli chodzi o otwarcie, mamy kolendrę, mamy gardenię, bazylię, brzoskwinie i galbanum. I tutaj otwarcie jest bardzo ale to bardzo bazyliowe. Bazylia w otoczeniu kwiatów, w otoczeniu, słuchajcie, yang yang, tuberozy. Tutaj właśnie bardzo na prowadzenie, jeśli chodzi o nutę serca, wyłania nam się tuberoza i kwiat yang yang, jak również lawenda, orchidea i rozmaryn. Jeśli chodzi o nutę bazy, mamy w niej paczulę, czyli paczula, bardzo często podkreślony zapach perfum Chanel. Tak samo tutaj, słuchajcie, pięknie ona tą bazę podkreśla, dodaje takiego właśnie eleganckiego wydźwięku i bardzo, bardzo klasycznego i gustowego. Jeżeli lubicie dobry styl, spróbujcie. Słodkie, świeże, takie zielone, czyste. Słuchajcie, bardzo takie, jest to dla mnie taki zapach mydlany, ale z takim zieloną otoczką, z dodatkiem tych takich żółtych kwiatów, yang yang. Bardzo piękny, piękny zapach. On jest cudowny, jak troszeczkę już tak ogaśnie, naprawdę staje się bardzo, ale to bardzo wręcz taki mydlany, balsamiczny, z taką delikatną słodkością. Piękny. Kolejny zapach, który zrobił niesamowite zamieszanie na internecie, gdy Kamila z kanału Amour pour le Parfum pokazała go w swoim z filmów, w jednym ze swoich filmów. Oczywiście jest tu mowa o Mauboussin i jest to zapach przecudowny. Wszyscy ci, którzy kochają zapachy kremowe, balsamiczne, z taką delikatną słodyczą, tutaj na pewno bardzo, bardzo będą zadowoleni. Jest to zapach zupełnie inny. Takiego czegoś ja jeszcze do tej pory nie spotkałam, jeśli chodzi o perfumy. I tutaj, słuchajcie, mamy niewiele składników. Mamy w otwarciu pralinę, która pięknie osładza te perfumy. Mamy frezję, mamy, słuchajcie, róże i w bazie mamy białe piżmo. Mówi się, że te perfumy pachną troszeczkę jak taki gęsty krem Nivea, ale z takim dodatkiem pralin i powiem szczerze, że jest bardzo, bardzo trwały. Tutaj te perfumy mogłabym rzec, że są to takie perfumy pudrowe, słodkie, kremowe, balsamiczne. Wszyscy ci, którzy kochają słodycz, puder, będą bardzo, bardzo zadowoleni. Kolejny z zapachów jest również od Oscar de la Renta i tutaj na pierwszy rzut oka również flakonik jest bardzo, bardzo przyciągający. Piękny pudrowy kolor, złote takie wstaweczki, napis Oscar de la Renta i nazywają się Bella Rosa.
Zapach niezmiernie kobiecy, niezmiernie dziewczęcy, bardzo taki, słuchajcie, rzekłabym, odświętny. Dla mnie on troszeczkę przypomina La Vie est Belle, ale w takiej dużo bardziej delikatniejszej wersji i może troszeczkę bardziej takiej różanej. Tutaj mamy piękną kompozycję kwiatowo-owocową. W otwarciu mamy mandarynkę, frezję oraz różowy pieprz. I tutaj ten różowy pieprz dodaje takiej pudrowości, ostrej pudrowości w otwarciu. Otwarcie jest, słuchajcie, świeże i właśnie takie pieprzne, aż troszeczkę kręci w nosie. Delikatna mandarynka i frezja również się przeplatają. W sercu mamy różę, jaśmin i irys. I tutaj na prowadzenie jednak wychodzi róża z takim troszeczkę delikatnym jaśminkiem, natomiast irys jest mało, bardzo słabo wyczuwalny. W bazie mamy paczulę, bursztyn, drzewo sandałowe. Bardzo, bardzo słodko. Nie są takie słodkie w stylu gourmand, tylko to jest taka słodycz kwiatowa, piękna, kobieca, bardzo taka frywolna, dynamiczna świeżość, z tym, że słodycz, przepraszam, dynamiczna słodycz, taka bardzo, bardzo w takim różowym stylu są te perfumy. No coś cudownego. Jeżeli jeszcze nie znacie, śmiało polecam. Jeśli chodzi o trwałość i projekcję, są bardzo, bardzo dobre. Jak za perfumy ze średniej półki, naprawdę są godne zainteresowania. Kolejne perfumy to Armaf Niche Pink Coral. I te perfumy, słuchajcie, jeżeli lubicie zapachy od Chanel, Chanel Noir oraz Coco Chanel Mademoiselle, to jest jakby takie zmiksowane, są to znaczy to nie są zmiksowane, ale one są jakby w tym charakterze zmiksowania tych dwóch zapachów. I są przeeleganckie, przeklasyczne, przegustowne, bardzo kobiece, bardzo paczulowe. Tutaj jeżeli kochacie paczulę, śmiało polecam. Paczula jest na prowadzeniu. Ona przez całą projekcję tych perfum bardzo, bardzo wynurza się na pierwsze rzędy. Jeśli chodzi o nutę głowy, mamy szafran, mamy osmantus oraz kwiat pomarańczy. I otwarcie jest bardzo iście kwiat tutaj Kwiat pomarańczy, taki świeży, z dodatkiem osmantusa, bardzo wyłaniają się na prowadzenie, natomiast szafran je bardzo, bardzo dodaje takiego wyrafinowania w tym otwarciu. W nucie serca mam bursztyn i miód. I tutaj ten miód jest, cały czas jest widoczny, z tym, że nie jest to taki słodycz, taka aż taka ulepna, taka ciężka, miodowa, tylko ten miodek jest gdzieś tam widoczny, taki powietrzny bardziej mogłabym nazwać. I tak jak mówiłam, w bazie mamy piżmo, mamy wanilię, wetiwerię i bursztyn. Są to takie, ja tutaj bym najbardziej, jeśli mogłabym opisać te perfumy, są one bardzo paczulowe. I tutaj paczula jest faktycznie najbardziej zauważalna, natomiast wszystkie pozostałe składniki pojawiają się z tym, że one nie wychodzą na pewno na prowadzenie. Trwałość i projekcja są bardzo dobre. Śmiało polecam, piękny flakonik, bardzo ciężki. Tutaj to wszystko, słuchajcie, jest pięknie wykonane. Myślę, że bardzo godne zainteresowania. Ostatnie z perfum, które chciałabym dzisiaj Państwu pokazać, są Lalique Soleil. I flakonik jest również przecudowny, bardzo, bardzo pięknie prezentujący się. Tutaj mamy taką zawieszkę, jakby taką bransoletkę. Piękny flakonik, jakby taki kwiat słoneczny. No i te perfumy właśnie takie są bardzo słoneczne, bardzo ciepłe, takie korzenne, słodkie, bardzo pomarańczowe, mogłabym rzec. Tutaj ja je śmiało mogłabym porównać do takich perfum bardzo wakacyjnych, nadających się na takie właśnie pory roku jak wiosna, lato, może nawet bardziej lato. Przypuszczam, że słońce je bardzo ładnie uwydatnia i bardzo ładnie ociepla. W nucie głowy mamy, słuchajcie, gorzki migdał, mandarynkę oraz kardamon. W sercu gruszkę, mleko, migdał, karmel, kawa. I w bazie mamy pralinę, drzewo sandałowe i białe piżmo.
Tutaj na prowadzenie wychodzą migdały, wychodzi kwiat pomarańczy, słuchajcie, wychodzi kardamon. Ogólnie każdy ze składników tutaj gra któryś tam z tych głównych skrzypiec i nie ma tutaj takiego składnika, który bardzo byłby tak bardzo, bardzo widoczny i który byłby takim, który byłby tutaj takim królował. Wszystkie składniki są tak ładnie zbalansowane i zmiksowane, że tworzą piękną, taką jednolitą, bardzo, bardzo dostojną kompozycję. Jest to zapach, powiem szczerze, niebywale piękny, bardzo kobiecy, elegancki. Świetnie, myślę, sprawdzi się dla osób młodszych, jak i dojrzalszych. Trwały, bardzo, bardzo gustowny. Tutaj mamy piękne połączenie tych składników takich korzennych, jak również, słuchajcie, orzechów i mamy również nawet mleko. Te mleko tutaj, on jest taki troszkę laktonowy, ale tak jak mówię, to wszystko jest tak fajnie razem skomponowane, że tworzy taką jednolitą, słuchajcie, osobowość perfum i ja uważam, że są bardzo godne zainteresowania. Począwszy od flakonika i cała kompozycja jest mega, mega interesująca. Ja ogólnie czekam na te ciepłe miesiące letnie, wtedy je będę bardzo bogato używała. Teraz też fajnie sprawdzają się, czy też kilka razy używałam podczas zimy, czy też wiosny. Natomiast z latem, ciepłe miesiące, to będzie to. Ok, kochani, to już wszystko na dziś. Dajcie znać, które z Waszych perfum takich średniopółkowych są mega fajne i które są warte zainteresowania. Dajcie znać, jak podobały Wam się moje dzisiejsze propozycje. Serdecznie Was zapraszam do subskrypcji mego kanału, do zostawiania łapeczek w górę. Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!